Wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani.
Oficjalnie, uroczyście, ale i na sportowo i śpiewająco mieszkańcy gminy Szemud obchodzili sto pierwszą rocznicę odzyskania niepodległości przez Polskę. Świętowanie tradycyjnie rozpoczęto uroczystą mszą świętą w szemudzkim kościele pod wezwaniem świętego Mikołaja w intencji ojczyzny. Po mszy delegacje złożyły kwiaty i zapaliły znicze pod obeliskiem poległych mieszkańców podczas drugiej wojny światowej.
Razem dla Niepodległej dzisiaj świętujmy.
Na pewno cieszymy się z tej wolności i myślę, że ta dla, wolność jest dla każdego z nas czymś troszeczkę innym, ale jest na pewno wielką wartością i bardzo cenną dla nas wszystkich.
Niepodległość nie jest dana raz na zawsze. Cały czas o nią trzeba faktycznie dbać. Tu widzimy w tym ostatnim czasie, że przy tym święcie no, jest to bardzo charakterystyczne. Ale należy zadać pytanie, czy cały rok, czy cały rok faktycznie doceniamy to, doceniamy to, że żyjemy w wolnym kraju, że potrafimy z sobą rozmawiać, potrafimy sobie, z sobą dyskutować, tu w tych małych ojczyznach.
Niemałym powodzeniem cieszy się od dwóch lat także bieg dla Niepodległej na dystansie tysiąc dziewięćset osiemnaście metrów, w którym uczestniczą rodzinnie mieszkańcy naszej gminy. Spod kościoła paradnie w rytmach Szemudzkiej Orkiestry Dętej wszyscy udali się na Plac Niepodległości, a potem do Gminnego Centrum Kultury, Sportu i Rekreacji, gdzie dla zmarzniętych nieco aurą pogodową czekała ciepła grochówka. Na hali sportowej można było wspólnie pośpiewać historyczne pieśni patriotyczne.
Może beznadziejnie kochasz i po nocach tęsknisz, kochasz tę piosenkę, tę jedyną śpiewam dla ciebie,
I tak zakończono dzień jedenastego listopada, ale w gminie Szemud już nieco wcześniej miały miejsce różne imprezy poruszające temat niepodległości.
Czasem ktoś ci nie pozwoli cieszyć się swobodą i zamieszka bez pytania w twoim kraju z tobą. Potem bardzo się panoszy, rządzi i wymaga, wreszcie mówi, że tak Lepiej, że tobie pomaga.
jedenastego listopada do Święta Odzyskania Niepodległości już przygotowujemy się od dłuższego czasu i można powiedzieć, że zaczęliśmy tydzień w poniedziałek konkursem pieśni patriotycznej, który odbywał się w Bojanie we współpracy ze Szkołą Podstawową w Bojanie. Mieliśmy konkurs plastyczny, który też dzieci uczestniczyły z całej gminy, wysyłając swoje prace plastyczne, i wręczenie nagród odbyło się podczas debaty takiej dla niepodległej organizowanej przez Szkołę Podstawową w Szemudzie. I to jest takie, powiedzmy, edukacyjno, edukacyjne nasze działania i upamiętniające rocznicę odzyskania.
Możemy być dumni z siebie nawzajem, bo takim jesteśmy narodem, że inne narody klękają.
Czym dla Ciebie jest patriotyzm?
Przede wszystkim wzajemny szacunek, nieważne kto jakiego jest pochodzenia, jakich ma rodziców, gdzie mieszka, w jakich warunkach mieszka, po prostu żebyśmy się wszyscy szanowali.
Tradycyjnie niepodległość świętowali także karciarze, baśkarze, którzy rozgrywali turniej o szable niepodległości. Chociaż każdy z nas może inaczej pojmuje patriotyzm, wolność czy ma swój osobisty pogląd na funkcjonowanie struktury państwa, to niewątpliwie łączy nas wszystkich jedna ojczyzna, najjaśniejsza Rzeczpospolita Polska.